Ja to pierdolę. O kurde, goni mnie. Chyba. Ja stąd uciekam. Pal wroty. Nie gadaj, że świnia tu przyszła. Ty kurde, ona tu stoi. Ich jest dwie. Czy ona patroluje ten pokój? O co chodzi? Dobra, chyba muszę wykorzystać moją broń. Wypal ten but. Nie gadaj, że on tu wejdzie. To jest pewnego rodzaju ochroniarz. Spiderki. Też otworzyłem w sumie, ale... Beetleki. Glass bottle. Może być wyposażona w... Jaka ta krowa jest paskudna. Handgun ammunition. Najgorsze jest to... No to muszę teraz tam jakoś wrócić. Mam spiderki. Poszła sobie. Jednak nie. Ona się tu zatrzymuje. I tak krąży pomiędzy... Nie chcę ryzykować, że ona mnie zobaczy, jak zawróci.
To chyba gra na słuch. Tu nic nie ma. Na to wygląda. Ała. Leave me alone. Zbagowało się to gówno. Mm, butelka lecząca. Ciasto się zjem. Dobra. Klucz trzeci. Ja tam nie przechodzę znowu, to jest nierealne, żeby przejść. Ale zanim to chcę zobaczyć, co jest w tej skrzynce. Dobrze, że tam to otworzyłem, jednak to jest dobry pomysł był. Klucz. Do czego? Mystery, Mystery Key. In the box. Jakieś pudełko muszę otworzyć. Zatem. Znając życie, tu będzie pająk. To jest aż dziwne. Nie, no co to tu robi? Że niby jak ja mam tu przejść teraz? To jest niemożliwe. O kurde, sorry. No nie przejdę tutaj. Nie ma takiej opcji. Czy one umieją, umieją... Nie umieją otwierać drzwi. To jest jedna z niewielu dobrych rzeczy póki co, jakie odkryłem.
Tego się nie da przejść, naprawdę, to jest... Gra jest chora. Ty, jednak umieją. Poszła gdzieś tam chyba. Zatem... Nie mam jakieś buty i coś do rzucenia? Nie no, to jest solo niemożliwe do przejścia chyba. No chyba, że może... Postarzę się w to. I leczenie. I tam po prostu wbiegnę, no. Ty, no za chwilę. I tam przebiegnę, wiecie, tak no. Wyjebce. Teraz poszło tu. Dobra. Nie zdepcz tej kaczuszki, błagam. Handgun ammunition. O. Jest box. Lockpick. Nie, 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 podpieraj te drzwi. W dupie to mam. Aha. Ile? Pięć. Workshop key.
Jestem w tym miejscu. Co tutaj będzie? Czy tu nic nie ma? Nie, jest handgun ammunition. Co ja wziąłem? Zupa. Oj, oj, oj. Jest ciężko, no jest ciężko. Ty no odwróć się, co? Tu nic nie ma. Nie. Pierdolę. Ładują mnie ze wszystkich stron, no jak ja mam to przejść? O Jezu. To jest ciężkie, naprawdę. Nie wiem, jak to przejść. Ale ta świnia sobie poszła stąd. Glass bottle. Bo już wiem, jak to przejść. Ale to będzie ciężkie. Jednak możliwe. Nie otwieram tego jeszcze. Czy mogę odsunąć to? Wygląda, jakbym mógł. Tylko nie wiem jak. Dobra. Wyważyłem mi drzwi, no patrz, co za szmaty. Takie przejście rozeznawcze. Wypadł ode mnie.
Jakby mi się udało tam przejść. Jakoś. To otwiera to chyba. Tam jest zupa jeszcze, ale nie widzę, jak tam dojść. Piękna krówka, no. O nie. Posuń się. Lamusie jeden. Pierdoła. Zamknęło się już chyba. No nie, uwalił mnie znowu. Ale dobrze, teraz są ściągnięci do tego pokoju. Godzinę już to gram. Godzinę nie mogę tego przejść, nie? Jezu, jeszcze ta krowa tu się stoi, nie? To jest tragedia. Tragedia. Posuń się. Szmulowszy jeden. O nie, złapał mnie. Zakurwiasz. Nie, nie zdążyłem tam dojść. Nie no, nie ma sensu teraz się leczyć. O, super. No ty kampią na mnie. Nie, nie, leave me alone. Muszę tędy przejść i uciec tam. Niech mnie tam dojadą. Ale muszę je stąd zabrać po prostu. Dużo tego tu jest. No nie pożyję za długo już. Ale muszę to odprowadzić gdzieś tutaj może. No bo się nie da inaczej tego przejść.
Dobra, teraz może będzie lepiej. Bo jak się tego nie odprowadzi, to się nie da. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie ma tu nic? Nie ma. Wszystko sobie poszło, na szczęście. Och, ile mnie to kosztowało. Spierdalaj. Nie, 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 nie przejdę tam teraz. Nie, zamknęło się. Ty też musisz stąd iść i zamknąć się tutaj, mam nadzieję, na przykład. Jak się coś zrespi tutaj, to się popłaczę, naprawdę. Proszę, dajcie mi tam dobiec w końcu. To jest tak na styk, że to... Co to dżdżownica jest? Tu jest jakaś twarz. Słyszę, że tam też coś chodzi. Tu jest jego ręka przybita do drzwi. Piwnica. Na pewno tam nie zejdę, chyba was boli, kurde, głowa. I tu mamy drzwi do... Dokąd?
Oh, thank God, this thing works! Dude, the brothers trapped me in the basement, man! I managed to get away, but dude, there's someone, no, something down here with me. And dude, I think it has the key. You gotta help me, dude, and quick! I don't know how much longer I can... Wait! Dude, we can talk about this!
Hmm. Interesujące. Przejrzyjmy wszystko. Co tutaj mamy? Do... Z czym mamy tu do czynienia w ogóle? Nie mam już pieniędzy nawet. Kruk. Amunicja. Więcej amunicji by się przydało. Pytanie zasadnicze. Co jest z nim w piwnicy? Za sto punktów. Jaka jest szansa, że mnie to zabije w trzy sekundy? Robię ankietę. Kto...
Jest coś takiego jak chapter tutaj? The Butchery.